Cześć, witajcie, z tej strony znowu ja, tym razem ze znowu zmienioną nazwą Jurajski Kloc, a dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, dawno nie było odcinków informacyjnych, wbiliśmy 21 subskrypcji, z czego się bardzo cieszę. No i dzisiaj taki odcinek informacyjny, w którym opowiem o kilku pytaniach. Jak widzieliście, trzy pytania z nich są na miniaturce, więc możecie sobie przeczytać trzy pytania, jakie będą w tym odcinku. Te pytania nie są przez nikogo zadawane, po prostu chcę wam na nie odpowiedzieć. I to są pytania związane mniej więcej z moim kanałem. I kilka pytań po prostu jest, nie ma na miniaturce. No to co, lecimy. W tle wam gdzieś tam będą leciały randomowe filmy z Jurassic Park, Jurassic World, cokolwiek. No i co? Widzimy, znaczy jak widzimy. No dobra, pierwsze pytanie. Kiedy odcinek z twarzą? Odcinek z twarzą pojawi się już niedługo i pokażę pierwszy raz od roku swoją twarz. Możecie zobaczyć, czy coś się zmieniło. I będzie to, uwaga, uwaga, w Dzień Dziecka. Zobaczycie, w jakich okolicznościach w Dzień Dziecka, ale po prostu w Dzień Dziecka pojawi się film z twarzą. Twarz będzie od teraz wykorzystywana dość tak więcej, bo ponieważ o to zaraz wam odpowiem na to pytanie, bo zaraz będzie drugie pytanie, które odpowie jakby na to pytanie, ale to jest skomplikowane. No i po prostu niedługo pojawi się taki jakby maraton odcinków z twarzą, ale te odcinki z twarzą będą już na zawsze, że nie ma powiedziałem maraton, ale po prostu no. Jak wiecie, niedługo też jest druga rocznica mojego kanału, więc dość nieźle. Pamiętam, jak <laughs> był pierwsza rocznica. Pamiętajcie, 2 lata kanału obchodzimy 23 sierpnia 2022 roku, czyli mniej więcej pod koniec wakacji, tych, które teraz będą. Mówcie, czy się cieszycie, bo no. Drugie pytanie. Kiedy jakaś, albo nie, inaczej, spokojnie. To nie będzie takie pytanie, pytanie, ale mniej więcej pytanie. Czy nadchodzi jakaś nowa era recenzji? Chodzi tutaj oczywiście o klocki. Oczywiście tak, że tak.
O co chodzi? Taka nowa era, która mniej więcej będzie dodawała właśnie wstępy z twarzą, jak pokazuję wam, co będziemy dzisiaj recenzować, openingi, speed buildy, znaczy speed buildy i dopiero potem będzie taka recenzja, więc odcinki będą trochę urozmaicone. I tak, zaraz wam powiem na takie pytanie, bo powiedziałem, że no dobra, nowa era recenzji nadchodzi. Jak już tutaj potwierdziłem wam, że seria nadchodzi, czyli będą po pierwsze początek z twarzą, potem openingi, potem speed buildy, speed buildy. Nie rozumiem tego, jak to się mówi. Oczywiście, jeśli zestawy będą takie dość małe, bo jak będą wielkie typu powiedzmy, nie wiem, do 1000 klocków, myślę, że jeszcze jakoś <clears throat> speed buildy da się jakoś zrobić. Odpowiedzieliśmy już na drugie pytanie, teraz trzecie. Kiedy jakaś recenzja? Recenzja pojawi się już niedługo i będzie to właśnie ta recenzja z tej nowej ery. I będzie to 1 czerwca w Dzień Dziecka, tak? Czyli ten odcinek, co ja mówiłem, że z twarzą, będzie akurat wtedy. Będzie to recenzja jeszcze nie wiem jakiego zestawu. Powiem wam może niedługo czy coś. No i teraz pytania, które tak jakby nie są na miniaturce, ale muszę je dać, bo po prostu jest to odcinek informacyjny, więc trzeba odpowiedzieć na te pytania. Kiedy wychodzi w końcu ten film mój, czyli jak już wiecie, Powrót na Sornę. Ostatnio pojawił się, jak widzieliście, taki mały klip. To jest taki jakby test ruszania postaci. I widzieliście tam chyba, z tego co pamiętam, Alloraptora i postać jakąś. To będzie wszystko bardziej rozbudowane. Fabuła. Najlepsze jest to w ogóle, słuchajcie, że niby mam już pomysł, znaczy już mam ułożoną fabułę na pierwszy film, ale najlepsze jest to, że mam ułożoną fabułę na kolejne dwa filmy, o ile tyle się jeszcze pojawi. Lub może nawet na trzy kolejne filmy. Myślę, że Powrót na Sornę będzie dobrym, tak jakby, że dwie osoby chcą założyć park jurajski i nie chce im się, kurde, jakieś badania robić i żeby jakieś DNA czy coś, tylko po prostu lecą sobie na Sornę. No Isla Sorna oczywiście, nie Sornę. No i łapią tam, no, zobaczycie, jak to się skończy. Kolejne pytanie. Poczekajcie, muszę spojrzeć na listę. Kolejne pytanie.
Chyba jeszcze dwa pytanka są. Poczekajcie chwilę, ja zerknę na te pytania, zaraz się widzimy. Okej, mam kolejne pytanie. Czy zamierzam zrobić specjal na coś tam? No to tak. Mówię wam, że niedługo będzie specjal z wyjazdu za granicę i tam będziemy testować różne rzeczy, ale dobra, to nieważne. Będzie to około 27 czerwiec i będzie to specjal na, pomyślmy, bo ja muszę wymyślać odpowiedzi, bo będzie to specjal na 110 odcinek. O, będzie to specjal na 110 odcinek. No pomyślmy, że to 20 odcinków jeszcze i będziemy chyba mieli ten wyjazd, z tego co wiem, bo w środę jest ten maj, no to znaczy czerwiec, kurde, już mi się wszystko plącze, no i potem 24 dni do zakończenia roku szkolnego. No i później mamy 25, 26 i 27 właśnie lecę samolotem, pierwszy raz w ogóle w życiu, zobaczymy, czy dobrze to przeżyję. Myślę, że będę starał się wam coś tam nagrywać i montować już na miejscu. Oczywiście powiem wam po kolei w następnych odcinkach, gdzie będzie ten specjal. I dlatego powracam do nagrywania twarzy, bo myślę, że będę chciał pokazywać twarz, zwłaszcza że to takie piękne miejsce będzie. Nie jest to jakoś zbyt daleko od Polski, więc... Ale dobra, kolejne pytanie i ostatnie z tego, co widzę. Uwaga, uwaga. O, mam, dobra. I to jest ostatnie, ostatnie pytanie. Czy zamierzam zrobić jakiś film z okazji 20 subskrybentów lub setnego odcinka? 20 subskrybentów nie, ale za to setnego odcinka już tak. Będzie to taki jakby króciutki specjal. I zobaczycie, co to będzie, bo ja jeszcze wam nie mogę zdradzać. Będzie to taka jakby animacja poklatkowa. I tam będzie na końcu setny odcinek jej, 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 itp. Itd. No to co? Pogadajmy sobie może o takich typowych informacjach, jeśli chodzi o mój kanał. Legenda głosi, że kiedyś zrobię serię z Minecrafta z kurde Reborn, Jurassic World Reborn. Tak, będzie, spokojnie, o to się nie musicie martwić. Niedługo też wlecą Bedwarsiki, tylko na chwilę obecną nie mam z kim nagrywać za bardzo. Jeśli ktoś, kto może grać, to ogląda z was, ja nie będę mówił kto, bo te osoby wiedzą kto. No to po prostu piszcie, ja w końcu zrobię jakiś odcinek z tych Bedwarsów.
Co tu jeszcze by dopowiedzieć? No chyba już nic więcej nie dopowiem. Bo nie ma za bardzo co. Dobra, to zakończymy sobie ten odcinek. Taki króciutki odcinek informacyjny, w którym wyjaśniam kilka właśnie takich spraw. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zapraszam Was na więcej. Wpadajcie też na inne kanały, których promo będę robił w następnych odcinkach. Zwłaszcza jak będzie ten odcinek pierwszy z recenzji z tej nowej ery, no to zrobię promo mojego kolegi, który ostatnio zaczął tak jakby powrócił do nagrywania. I po prostu pomóżmy mu rozwinąć jakoś kanał. Nie ma tak dużo subskrypcji jak ja, patrząc na to, że mam 20, no to ten no. Pomóżmy mu się rozwinąć. Ja wam nie będę mówił na razie, jaki to jest kanał. Zobaczycie to w następnym odcinku. Cześć!